8 GB RAM wystarczy? Gry zjedzą tyle na śniadanie. Czemu pamięć RAM jest ważna? Nie wiem, nie pamiętam. Mój Switch ma 4 GB RAMu i gry third party wyglądają, jak wyglądają.
Czy to tak gówno konsola?
Świetna gra, w dodatku polskie napisy. Wow, polecam.
O.
<laughs> Polskie napisy zrobili, zajebista gra.
<laughs> Polecam.
O, mordy, polskie napisy.
Polecam.
Ocena, <laughs> ocena, ocena, po prostu ocena. Uwaga, na tę chwilę w grze spolszczeniu jest błąd. We wskazówkach przepisu na ekstrakt z papryki. <laughs> Chciałem to powiedzieć poważnie, ale...
Papryka.
Sformułowanie będziesz potrzebować górskiej rośliny jest fałszywe. Rośliny górskiej nie używamy w tym przepisie. Kolejny błąd znalazłem w przepisie na miksturę stojadu. Płatek? Wprawdzie pochodzi z pola. Płatek nie pochodzi z pola.
Ja pierdolę.
Nie rozumiem tej oceny 4 na tę chwilę. Rozumiem, że to nie gra na każdego, nie każdy będzie się dobrze bawił, że wielu może się odbić, ale to nie znaczy, że gra jest zła. Gram na Xboxie i czasami zdarzają się spadki klatek. Nie przedłużam jeszcze całości, ale wyrobiłem sobie zdanie. Gra jest cudowna, pokojem z całego serca grafika, ładna.
I to czarny ziutek napisał. <laughs>
Teraz będę czytał kolejny komentarz.
A, jeszcze wsadził do nosa, żeby lepiej modulować głos, kurwa, bo taki leniwy.
Nie skończyłem na normalnych ustawieniach trudności w prawie 30 godzin. Gra pokazuje, że odkryłem 100% mapy i wszystkie sekrety. Ale gdy zbiornął jeden z przedmiotów do zestawu Gonkol dla maga, jest to chyba kaptur. Za cholerę nie wiem, gdzie go znaleźć. Ktoś pomoże? Col, kol.
No, gongol.
Kol, kurwa, debilu. Nie nagrywam z tobą nigdy, kurwa, wypierdalaj.
<laughs> Gonkol.
To się w ogóle nagrywa?
<laughs>
Teraz oszukujesz. On się sam śmieje z tego, co mówi. On tylko udaje intelektualistę, jak wszyscy ten, a więc gramy.
Ja pierdolę, kurwa.
Co, za mocno, tak? No ale i tak umrzemy, więc chuj.
<laughs>
Ja tylko generatora frajdy lubię, bo się bawi zabawkami. <laughs> Wyobrażasz sobie?
Jest najbardziej dojrzały z tych wszystkich.
Po pierwsze, optymalizacja jest zepsuta, ktoś ma spadki klatek. A nie, to na Xboxie, a to się śmiejmy.
<laughs>
Na PC-cie luz, na PC-cie 60 klatek, ale z tego, co się dowiedzieliśmy z komentarzy, to tak. Po pierwsze, gra jest jak Legend of Grimrock. Po drugie, nie rozumiemy oceny 4 na 10. <laughs> Po trzecie, w polskiej wersji jest błąd. To nie są górskie rośliny i płatek nie pochodzi z pola.
Po czwarte, ocena. Niezła beka ta współpraca. Czy wodki pamięci hajs się zgadza?
<laughs>
Jako osoba pracująca w marketingu uwielbiam czytać komentarze na tym forum dotyczące reklam i sponsorowanych materiałów. Widzę, że znasz mnie lepiej niż ja, więc teraz ty użyjesz szklanek kury. Powiem ci, że w życiu nie widziałeś artykułu sponsorowanego z prawdziwego portalu kanału YouTube Polaku, zajmującego się technologiami, recenzjami i tak dalej. Mogę cię zapewnić, że nie ogranicza się do wsadzenia x fotek do felietonu opowiadającego oczywiste oczywistości. I oni się tu kłócą, Monti. Ja to mam czytać całe?
A chcecie się tych downów czytać?
Jak ktokolwiek będzie to oglądał w ogóle? Tak, na bank takie warunki były. Szkoda mi czasu na bzdurne przepychanki z pracownikiem działu marketingu. Ciekawe, która firma nieletnich zatrudnia. <laughs> To jest jakiś kurwa boomer, jakiś 50-latek wszedł na internet i obraża ludzi.
A tutaj
No już dziewczyny, nie bijcie się. Nie mogę zdradzać szczegółów, ale akcja oczywiście jest zakrojona na szerszą skalę. <laughs>
Instagram.
Żeby mu kurwa followersów dawali.
No?
Podczepił się pod dramę, ogarniasz? A to jest taki jak na YouTube, taki kanał komentarzy.
Nie, ja pierdolę.
Podczepił się pod dramę. Nie wiem, jaki głos pod to zrobić, czekaj. No.
No, dobre, dawaj.
Dobre. Ostatnio sobie sprawdzałem w MSI Afterburner. Bo jestem z Ameryki, kurwa.
Bo jestem z Ameryki, kurwa, i się chwali jeszcze. Debil, kurwa.
Ile poszczególne gry biorą RAMu i byłem w szoku, że Borderlands 3 aż 13 GB wciąga. Nawet Metro Exodus jedynie 12 GB. Mam obecnie 16 GB RAM. To, że tyle zjada, nie znaczy, że tyle potrzebuję. Ostatnio sporo gier potrafi wykorzystać tyle RAMu, ile dostaną. Po co czyścić cache, skoro RAMu nie brakuje? <laughs> Kogo obchodzi Metro Exodus? Kogo obchodzi kurwa jebany Borderlands 3? Wiecie, że istnieje Heroes 3, co nie? W 2014 roku robiłem upgrade kompa. Prawie wszyscy mi doradzali, żebym brał 8 GB RAM, bo więcej jest bez sensu. Wziąłem 16 GB, bo różnica w cenie nie była duża i nie żałuję. Ale to było 6 lat temu. Wtedy nie było gry, która zjadałaby powyżej 8. W ogóle sprawdźmy tego Kilgura, co...
No to jest ten sam, co Death Stranding mu się nie spodobał.
Jedyny fajny człowiek.
Jedyną grę, co zagrał przez 18 lat, kurwa.
Ale się zna na wszystkim. Musi mieć 30 chyba giga RAMu, kurwa. Monti, bo ja mam najnowszy sprzęt, mam 64 giga RAM.
Ja jestem, kurwa, koneserem komputerowym. Tak? A do czego używasz 64 giga RAM? W GTA 2 gram. Na chwilę obecną 16 giga pamięci to sensowny standard do grania. Obawiam się, że bez 32 giga pamięci w następnej generacji to konsol nie będzie wygodnego grania.
Chorąży?
Chorąży? Ej, przeczytałeś to dobrze, Monti. Bóg cię kocha.
To jasne, po chuju, kurwa, jak nie istnieje.
Świetny człowiek, kurwa.
Ej, on do 2 stycznia tego roku dopiero jest.
<laughs> Już powinien zakończyć swój staż na tej stronie.
To musi się chłopak rozwinąć skrzydła na tej stronie.
Czym się rozwinie, kurwa? Gówna nie da się rozwinąć.
Ale kliknij tam na...
Co jak to jest jakiś, kurwa, wujek Kaczyńskiego czy coś, on nas dopierdoli?
O kurwa.
Nie pomyślałeś o tym?
Co niedawno sobie konto założył.
Tak. Bo ma 50 lat i gra na PlayStation 4 w Horizon Zero Dawn. Dowiedział się, że będzie port na PC. Kurwa, ty PC-towcy pierd...
Jak nas zamknie, jak my możemy wcześniej na koronawirusa umrzeć?
Ty jesteś geniuszem.
No właśnie.
Darmowa strategia MMO i RPG.
Garściami cierpiącą z klasycznych plemion. A nie, to nie.
Ja grałem w plemiona 6 lat, kurwa, przejęliśmy 22 świat, a ty mnie będziesz obrażał? Zgadzam się z Tiffim, Tiffy, zwracam honor, 99% z tego to ścierwa, kurwa, nienawidzę tych gier. Jesteś zajebisty wujku Kaczyńskiego, tam podam PayPal w tym, to...
Ty mówisz tak, żeby cię wujek nie dojechał, kurwa.
Po co ci ludzie w ogóle siedzą na forum i piszą te komentarze? Im się wydaje, że w ogóle cokolwiek oni napiszą, to to ma znaczenie? To Xbox ma mieć tylko 16 giga RAM współdzielonej pamięci. Niedorzeczność. Trochę mało jak na nową generację. Cóż to w takim razie w komputerze 24 giga powinny styknąć ideolo. Ale już lepiej mieć te 32 i dual channel. 24 giga styknie ideolo, ale lepiej mieć 32 i dual channel. Ale mam 16 giga, mam AMD Ryzena 5, kurwa, i kartę graficzną Radeon RX 570. Więc zagram wszystko, tylko nie w to co dobre. W ogóle gdzie to jest GTA 2 na tej tablicy? I ten człowiek uważa się za fana GTA. Jebany paszczaku z Polski, kurwa, słuchaj mnie, bo do ciebie mówię. Jeśli chcesz, żebym cię szanował, to musisz przejść GTA 1 i GTA 2. Wiesz, że będzie trzeci sezon 13 Reasons Why? Wychodzi na to, że tak naprawdę mieli 39 powodów, bo <laughs> już 3 sezony.
Nie, to będzie 130 powodów.
Ja mam więcej niż oni wymyślą, kurwa. Witajcie, to dalej film 8 giga RAM wystarczy? Gdzie Akumik i Monti, którzy uwielbiają robić podcasty, nie wiedzą, o czym mówią, a Monti nawet nie wie, gdzie się znajduje obecnie.
<laughs>
Moim zdaniem dzisiaj najlepiej jest już opakować te 32 giga. To taka bezpieczna przestrzeń, w której ma się pewność, że tej pamięci nie zabraknie.
Jak w kościele.
No chyba że ma się Windowsa 10, który nagle z dupy zeżre 99% pamięci i trzeba restartować kompa.
<laughs>
<laughs> Jako minimum uznaję 16 giga.
Im dalej w las, w tym gry więcej zasobów pochłaniają. <laughs> Jak Yoda to powiedział. <laughs> Osobiście jestem posiadaczem 32 GB i na chwilę obecną żadne gry mi nie straszne. Jak i żadna multizadaniowość. Szczerze polecam. Kurwa, Piotr Fronczewski się znalazł, ja pierdolę. Ktoś odpisuje: 32 giga to według mnie bardzo gruby overkill, ziomeczku. Jeśli tylko do gier. Lepiej gdzie indziej zainwestować te pieniądze. 12 giga wystarcza, ale żeby mieć lekki zapas i dual channel, to się bierze 16 giga. Warto mieć 4 sloty w płycie, jak ktoś się martwi, że zabraknie, ale prędzej to się przechodzi na nowszy typ pamięci niż podwaja ilość, ziomeczku. O? O? Ej, ja mam chyba dwa sloty. <laughs> Jestem chyba w tyle, Monti. 16 GB RAM to dla niego minimum. Dla mnie minimum to 256 MB RAM. Bo jak masz 256 MB RAM, to zagrasz wszystkie wartościowe gry. Będę się śmiał, jak Baldur's Gate 3 będzie w 3D, kurwa, i <laughs> będzie hack and slashem w stylu Diablo. A Monti, kurwa, to nie jest to, co ja grałem w dzieciństwie. A Kumik. <laughs> Dobrze, dobrze, czwórkę teraz róbcie. Niech będą wyścigami. <laughs> Oczywiście oparte na Dungeons and Dragons. <laughs> O nie. Podoba mi się muzyka w tej grze.
Nie za cicha, nie za głośna.
Jak Magda Gessler, idealna. Spodziewasz się fajnych ocen tutaj? <laughs> To jest StarCraft 2, kurwa. Czy to jest kanał Wązia? Wąziu?
<laughs> Wojsiu prowadzi konto.
Tak, i przeklina co 5 sekund. Wiesz, że my jesteśmy mniejszą patologią niż Maciej Makuła? Widziałeś te takie kompilacje jego wkurwienia?
Ja tak nie mogę uwierzyć, że taki jest agresywny.
Monti, czy ty masz SSD?
Nie.
Bo ja też nie jestem nazistą.
A Osmos? Co to jest?
Osmos jest to gra, gdzie osmorce są i tam se smorce.
Jakie smalce? Co ty pierdolisz, kurwa? No są tam smalce. Możesz go zaprosić na Steamie.
<laughs> Mogę go zaprosić na Steamie?
No.
Z pewnością.
Zagracie razem Alien Swarma.
Ale ja w Alien Swarma lubię grać z moimi najlepszymi przyjaciółmi jak Monti, Szalony Wariacik i Pan Grzelu. Jeszcze Cedet. Z nimi to uwielbiam grać w Alien Swarma. Szczególnie lubię z nimi grać w Alien Swarma tak dłużej niż 10 godzin. To oni to uwielbiają i ja to uwielbiam. Alien Swarm, polecam. Gra dla ciebie i twoich najlepszych przyjaciół. Wiesz, co mnie najbardziej, Monti, rozbawiło? Że ty myślałeś, że ja będę na Steamie. Będę na Steamie z kimś grał, na Steamie akurat. Człowiek, który gra w GTA 2 kurwa, i w Heroes 3. Będę na Steamie, tak Monti? Na pewno pojawię się na Steamie.
Kiedy mam kurwa oryginalne kopie gier i sobie gram z płyt i mam wysrane na Steama, będę na Steamie grał w gry z ludźmi. Typ czeka na Subverse.
Ja pierdolę.
Akurat Need for Speed Heat jest świetny i żaden jej potencjał nie został zmarnowany przez EA. Żadnych online syfów i mikrotransakcji, więc nie mam pojęcia, o czym ten gość gada. Ja też nie wiem, co to jest Need for Speed Heat w ogóle, Monti?
<laughs> No.
To jest jakaś gra, tak? To Need for Speed jeszcze wychodzi?
No tak.
Czy ostatnia część wyszła Most Wanted, to w 2005 chyba, nie?
Może coś wyszło później. Przypomnij sobie.
A, ta polska część, Węgiel, tak, wyszedł Need for Speed Węgiel. Roxana tam była i jeździłeś nią. Wystarczy, że Monti się odezwie i już jest drama, kurwa, bo powie coś jebać fanów Attack on Titan, anime jest dla zjebów, kurwa. Mówi to na konwencie anime, kurwa. Pojechał na konwent anime i to jest pierwsze, co mówi, kurwa. Monti jedzie na koncert Eminema, ja rapu nie lubię, w ogóle czemu po polsku to nie jest? Monti przychodzi do szpitala, a czemu tu ludzi leczą, tu nie powinni ludzi leczyć. Teraz to minimum 16 giga, a standard 32 giga. Ultra 64 giga i taka wartość zostanie jak na razie na długo. Kodewko 01 odpisał, milion od razu dla pewności, pajacu.
<laughs>
Kodewko dobrze, a teraz zobaczmy tego wielkiego jegomościa, co 64 giga.
Generała.
Just Cause 3, co za gówno, kurwa. W ogóle mi się zacina, mam 32 giga, mam kurwa 15 klatek, o co chodzi? Doom. Chyba syrum, kurwa, chyum, kurwa. 6 na 10, kurwa. Jakiś, czemu co poziom jest ładowanie przez 5 sekund? Nie podoba mi się.
<laughs>
Ja sobie wyobrażam, że to jest taki kurwa burak, że jak gra ma ładowanie, to o, gówno, kurwa. Alien Isolation 7 na 10, za mało izolacji było, nie została użyta taśma izolacyjna. No Battlefield 1 to taka smutna gra, taka nie podoba mi się. Ogólnie to dlaczego są konie podczas I wojny światowej? Przecież konie jeszcze nie było, bo Pan Bóg nie stworzył.
Ja pierdolę, to jest takie pierdolę jakiego zjeba religijnego, kurwa.
W ogóle wiesz, co mnie bawi? Mnie ciekawi, że on zagrał w Battlefield 1, tak się tak drapie w głowę. Czemu dwójka wyszła 15 lat wcześniej?
<laughs>
<laughs> Mass Effect Andromeda, co on ma do Mass Effecta? Fajnie się odinstalowywało. A Kumik ogląda, no fajne te wojny klonów, fajne. A tu przychodzi Monti, co? Znowu te bajki dla zjebów. <laughs> Sniper Ghost Warrior 3 jest lepszy od Preya i Dishonored, tak? Observer, ja zaobserwowałem, że jest to słaba gra.
Ja pierdolę.
Kim ten człowiek jest? Ale patrz, Dishonored Death of the Outsider otrzymał 1 na 10, wiesz czemu? Bo on lubi murzynki. The Evil Within 2, 5 na 10, nie podobało mi się.
Ja pierdolę.
Far Cry 2, 9 na 10.
<laughs>
Zaczynamy saga Joker. To idź Mumink!
To idź Muminki oglądaj.
Ej, to znowu konewko Setres skończyła się po pierwszej części.
<laughs>
Przereklamowane Metro Exo.
Może konewka będzie.
Nie ma.
Komuś nie poszło na ultra. <laughs> Kasperski jest najlepszy, z tego Temendara nigdy w życiu bym nie korzystał. Ja świadomie go używasz, chłopie. <laughs> I konewka!
Konewko to jest bohater narodowy. On powinien dostać, kurwa, od papieża. Papież powinien kleknąć przed, kurwa, konewką i powiedzieć mu: dobra robota, synu. 6 giga do przeglądania netu mi nie wystarcza. Zwiększyłem do 12. Nie wiem, czy mi pójdzie, bo ten chrom mi tyle zżera. <laughs> Jak można doprowadzić do takiego stanu w swoim komputerze? Patrzcie, ile mi zużywa teraz RAMu, kiedy mam Chroma włączonego, kilka innych programów w tle i jeszcze to nagrywam na żywo. To jak temu człowiekowi 6 giga to za mało? Musiałem zwiększyć do 12 giga, bo mi się komputer zacinał, kurwa. Uwaga, bo teraz będzie zabawnie. Gry zjedzą tyle na śniadanie. To będę grywał tylko rano. <laughs> Znalazł się żartowniś na stronie? Siema flyby. Kiedy robisz drive-by? <laughs> Bo on lubi takie żarty, nie?
Ja pierdolę.
Takie żarty z rana. Haha. Bóg z rana jak śmietana. Haha. O. Kto pyta, nie błądzi. <laughs>
Ja pierdolę, to już chujowe.
Słuchaj, obrażasz moje uczucia religijne.
Boju, kurwa.
No, po chuju.
Sram na twoje uczucia religijne, kurwa.
Widzicie, to jest właśnie przez Montiego, to jest taki wulgarny kanał.
To ja jestem Pan Goblin!
On nikt nie zna tego nawiązania. W ogóle ja chcę przeczytać komentarze w grze Rayman, bo to moja ulubiona gra.
<laughs>
Bardzo chciałem Rayman M oczywiście, bo to jest moja ulubiona część. Żartuję! Nie wierzcie mi, kurwa! Ten film jest komediowy, tam przecież...
Ale ty jesteś dziwny, że wolisz Raymana M, a nie inne części.
I dlatego nie dam ci herbaty, Polak.
Czy nie wyjdzie nam zasada 34 z Globoxem? No bez jaj.
<laughs> Zasada 34 z Montim i z Globoxem.
Ej, spierdalaj.
Nie sikaj, Monti, byś chociaż raz po prostu. Weź ten rozporek, zasuń to. No, nie sikaj, dobrze.
Nie rozumiem debila w internecie.
Mam ją od niedawna, super gra z Raymanów. Jest prawie najfajniejsza, czekam na Rayman 4 Hoodlum High. Fajna, ale łatwa. Odblokowałem wszystkie postacie i plansze i muszę powiedzieć, że jest łatwa. No brawo, choć raz jakaś gra jest dla ciebie łatwa, bo już w Raymanie 2 to bez kodów lipa, nie?
O kurwa, zlisował go.
Uwielbiam postacie Globox i pomocnik 800.
Pomocnik 8B.
Przeszłem Raymana 1, 2, 3, 4 i Raymana M. Polecam <laughs> wszystkie części.
Wszystkie części.
Jak on czwórkę przeszedł, jak kurwa wtedy nie było czwórki. Mam tylko przebranie Globoxa, truskawkę, uwielbiam.
Przebranie Globoxa, truskawkę, uwielbiam. <laughs>
Globox to tak naprawdę szalony wariacik. Widzieliście, jak Globox wygląda w ogóle?
Ja nie.
I znowu Kajtek pisze. Przeszłem całą grę 100%, wszystkie plansze, postacie, skórki, fajne, Globox wygląda jak ma ubranie Raymana, odkryłem wszystkie sekrety nawet.
Wszystkie sekrety nawet. <laughs>
Ja pierdolę. Co to jest za człowiek? Ja bym, wiesz,
Kajtek, Majtek, co ty chcesz?
to jest lipiec 2008, nie? A Kajtek tu kurwa jest od czerwca 2007. Najpierw wygrywał w bieganiu, potem gra łatwa, bo wszystko odblokował, potem go kret skejtował. Ten dalej pisze, że on już w czwórkę kurwa grał, bo jest z przyszłości. Matix, nie pomogę ci przejść po i po sam <laughs> jednego nie przeszłem. Przeszedłem się, mówi Buraki. Fajna gra, ja nie mogę przejść tego po i po. Mateusz, już nie Matix. <laughs> Mati założył nowe konto. Kwiecień 2009.
To co on pierdoli, że on przeszedł wszystko, a teraz chce sejfa na 100%?
A nie, on daje innym. Z cheatami. Cheat.
A i napisał do nich macie dzieci linka.
Co?
Jakby ich obrać.
Ten siedmiolatek stał się ośmiolatkiem. Macie dzieci linka, ja kurwa Kajtek Majtek. 2011 rok, Kajtek Majtek powraca. A mnie się gdzieś płytka zawieruszyła. Teraz chyba muszę ją ściągać. A 4 lata wcześniej. Ty kurwo głupia, nie można ściągać Raymana.
Ale i tak ostatni raz to jest 18 rok.
No i co? Może gra w Raymana. Ale wyjebało. I to RPG.
O, i zobacz, co tam pisze. Czekaj, czekaj.
Co?
Weź bumerangi i chodź na boki, waląc do balonu, aż go rozwalisz. I przyleci pelikan, na którego wsiądź i next poziom.
To jest GTA 4, tak?
<laughs>
<laughs> Bo jak tam są pelikany, to ja zagram. Rayman 1 1 1 1. Podejdź do takiego krzaczka fioletowego z Globoxem i on zatańczy i krzak zrobi się większy. <laughs> To brzmi jak jakiś szał narkotykowy, kurwa. Wyobraź sobie, że to mówi Jojwan do ciebie, Monti. Podejdź do takiego krzaczka fioletowego z Globoxem i on zatańczy i krzak zrobi się większy. Wejdź do niego i pod drzwi idź. Potem pirat powie drzwi otwarte i coś tam jeszcze. Drzwi się otworzą i wejdź do środka, rozwal kratkę, wejdź do portalu. Mam nadzieję, że pomogłem.
Zielone drzewko. Gdy płyniesz na śliwce na dół, to po prawej stronie ściany dziura jest przy końcu drogi. Płyń tam i będą te trampoliny, po których wskocz na górę do pajęczyn i się po nich wdrap. Idź po pajęczynach i zeskocz, idź prosto, tam jest klatka, uważaj! Nie spadnij tylko pod noważ. On to jeszcze na pamięć zna, on pewnie nawet gry nie musiał odpalać. On, a, to tam jest klatka i musi po prostu przepisał to. To jest najlepszy człowiek. Przejedź bagno całe, zbierając lumpy i waląc w klatki na końcu idź do stwora takiego. Nie rozwalaj klatki. On się da do miejsca, gdzie zdobędziesz eliksir. Dalej nie mam siły pisać, jestem naćpany. Popatrz na stronie o Raymana. <laughs> Mi się wydaje, że on na kwasie grał w te Raymany i jemu się wydawało, że on naprawdę ma przygody.
Ale jako dziecko na kwasie.
Używaj kontrol, żeby chodzić bokami i szczaj spacja do łapek. Aż dojedziesz na górę, potem będzie Andre, nakop mu tym samym, co waliłeś w łapy. I leć dalej, rozwalając tornadami grzyby i rozwalając.
Walnij go dupą i utonie, a potem tak jeszcze dwa razy.
<laughs> Czy to mama Madzi?
Ja
Plum, tłumaczenie z angielskiego śliwka. Skocz na nią wpierw strącając z drzewka i waląc pięścią stań na lawie i płyń tam, gdzie masz płynąć. <laughs> Uważaj na żółtą lawę, bo się utopisz i zjarasz.
I jakiś obrazek zrobił.
<laughs> Co gdybyś poszedł do siedziby Ubisoftu z laptopem i pokazał tej głównej osobie z Ubisoftu, jak ściągasz przy nim nielegalnie Raymana M. Czy on by cokolwiek ci kurwa zrobił? Mówi, no gówno chcesz? Dobra kurwa, tylko żebyś Assassina nie kradł, dobra. No, chcesz pracę może? No woźny odszedł, no. Stulcie pyski obaj, jak chcecie się kłócić, to idźcie na GG albo coś, bo to jest forum o Gothic 4, a nie o waszych zasranych kłótniach. W dzieciństwie miałem dużo gier i ktoś mi to ukradł. I już nie mam Raymana i nie zagram w Raymana, bo nie stać mnie na kupno, tak więc moglibyście wspomóc nasz Patronite. Zapraszamy, link w opisie.
Jak chcesz, to ja mogę przynieść, to razem pogramy.
Zamknij mordę, pieniądze zbieram! <laughs>
Ja pierdolę, co za Polak, kurwa! Pluję, że Polacy go kradną. A mi każe mordę zamknąć, bo reklamuje Patronite'a pierdolonego, a Monti chce mu pożyczyć dobroci serca.
No ale ja nie chcę mieć pożyczonego, ja chcę mieć...
A ja nie chcę, chcę pieniądze! Czasopismo mu śmierdzi.
No tak, bo czasopismo to czasopismo. Nie ma już czasu na czasopisma, Monti.
Ja pierdolę.
Co jeszcze można śmiesznego przeczytać? Nic. Kończymy. Za długo to trwało pewnie. Nie będę mówił ile, bo to będzie 10-minutowy film.
<laughs>